5:20.
Nie chcesz tego widzieć. Chodź. Pokażę ci coś specjalnego. Niespodzianka. Jesteś wyjątkowy. O. Tu będziesz wśród przyjaciół. Co? Co? Nie śmiejecie się ze mnie, prawda? Potrafię być taki jak ty. Co? Nie odezwiesz się do mnie? Zagieby...
Potrafię być taki jak ty.
Zostaw go! Zostaw go! Powiedziałam, zostaw! Dzwoń na policję!
Chyba bawi was to! Bawi cię to, kurwa! Pokażę wam! Pokażę! Zobaczcie, kurwa!
Zachodźże, słoneczko, skoro masz zachodzić, bo mnie nogi bolą po tym polu chodzić. Nogi Bolą chodzić, ręce bolą robić. Zachodźże, słoneczko, skoro masz zachodzić. Za las, słonko, za las. Nie wyglądaj za nas. Wrócisz tutaj jutro. Wrócisz tutaj.
Kiedyś będę taki jak ty.